Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Smak jazdy pod gołym niebem w samochodzie wyprodukowanym na zamówienie w Ingolstadt. Oto recepta na sukces Audi A5 Cabriolet. Doświadczenie, które głęboko porusza ludzkie zmysły, które stymuluje najbardziej irracjonalną przyjemność dzięki pewnym szczególnym cechom, które sprawiają, że A5 Cabriolet jest prawdziwą rozkoszą na czterech kołach. Szybki, bezpieczny i zaawansowany technologicznie, dzięki najnowocześniejszemu systemowi multimedialnemu i urządzeniom wspomagającym kierowcę. Wnętrze charakteryzuje się wysokiej jakości wykończeniem, a gwiazdą deski rozdzielczej jest 10,1 calowy ekran dotykowy. Cechy Audi A5 Cabriolet это элегантный открытый автомобиль с классической брезентовой крышей и с электроприводом, которая открывается всего за 15 секунд и закрывается за 18, причем даже в движении, до 50 км в час. При этом автомобиль не теряет своей практичности и рациональности, ведь и в опущенном состоянии он занимает всего 60 литров багажники, где остается 310 дм багажного пространства. На весах A5 Cabriolet jest на 200 кг больше, чем купе, от которого он произошел, за счет усилений, компенсирующих меньшую жесткость кузова из-за отсутствия крыши, но при этом он обладает важным динамизмом и высоким уровнем динамики, всегда достаточным для удовлетворения спортивных желаний даже с менее мощными двигателями, четырехцилиндровым дизелем 2.0 или бензиновым. Благодаря превосходному уровню аэродинамики, с более мощными двигателями можно разогнаться даже до 250 км в час, самоограничение. Audi A5 Cabriolet также предлагает на выбор две легкие бензиновые гибридные версии, обе с турбонаддувом 2.0 TFSI, мощностью 190 и 245 LS. Последние сочетается с полным приводом. Размеры. Audi A5 Cabriolet ma pokaźne wymiary, 4,7 metra długości, 1,85 metra szerokości i 1,38 metra wysokości. Ma oczywiście dwoje drzwi i cztery siedzenia, całkiem wygodne jak na ten typ samochodu. W pełni załadowany bagażnik ma pojemność 370 litrów. Zdecydowanie dobry zakres dla kategorii, do której należy to niemieckie odkrycie. Cena. Cennik Audi A5 Cabriolet jest bardzo zróżnicowany, zaczynając od 56 600 euro za 40 S-Tronic o mocy 204 km, a kończąc na 72 600 euro za najmocniejszą wersję, 45 S Line Edition S-Tronic Quattro o mocy 265 km, a WordPress Komentar Hello World.